Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i widzowie moi najukochańsi, jest mega problem, ponieważ pamiętacie, jak w poprzednim odcinku byłam w tych jakby, nie wiem, lochach, podzielnie jak to nazwać? No to dzisiaj jestem w zupełnie innym miejscu, także przypał, ponieważ już chyba stąd tak łatwo nie wyjdziemy. Także moi kochani, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę na sam start, ponieważ to naprawdę bardzo ważna sprawa. No i co, jestem w jakimś nowym totalnie miejscu. No i oczywiście mamy jakieś tabliczki, których jeszcze nie czytałam, tylko zobaczyłam, że jakby przebudziłam się po prostu w tym właśnie miejscu. No i co? I tutaj są jakieś drzwi i tam są dalej jakieś obrazy, tutaj wszędzie są. Ja tutaj próbowałam już tą dźwignię jakoś zategować, ale się nie da nic zrobić. No i tutaj mamy tabliczki, także przeczytajmy je wspólnie. Także myślałaś, że zostaniesz w tak łatwo dostępnym miejscu? XD. Śmieszna jesteś. Dzięki. Ogólnie to masz w skrzyni dobrej ejznie. Co? Ejznie? Co to jest ejznie? Okej, więc smacznego Yeti. Jak można pisać więc przez N? Widzowie, więc się pisze przez E jak coś. W i ęc. No tutaj widzę, że dużo ma błędów, znaczy to ogólnie przez U otwarte. Jak tak można? Się pisze przez U zamknięte. Ale co jest ejznie? Ale czekajcie, to jest skrzynia gdzieś tutaj była. Aha, jedzenie. Rotten flesh to jest dobre jedzenie. Thanks, Yeti. Nice, okej, dobra, możemy sobie zjeść. I co? Szczerze nie wiem, co mamy. Ej, dobra, czekajcie, tutaj coś było. Czy to jest, czy mi się wydaje, czy to jest jakieś przejście? Okej, tam coś chyba jest, tylko jak tam się dostać? Będziemy musieli tutaj rozkopać coś. Dobra, widzowie, jest szansa, więc tak, to tak. Rozkopuję, widzowie, robimy to, robimy to. Musimy jakoś się stąd wydostać. Wkurza mnie to, że jestem zatruta cały czas. Jakby chciałabym naprawdę zjeść coś porządnego, ale nie wiem za bardzo, w jaki sposób mam to zrobić. I też, okej, czy ja tam dosięgnę? Będziemy mieć ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8, widzowie, bloków, żeby się tam wskoczyć. Dobra, mam nadzieję, że nam się to uda. To się wszystko, widzowie, okaże. Trzymajcie mocno kciuki, albo nie trzymajcie kciuków, tylko zostawicie łapki w górę. Jak zostawicie łapkę w górę, to wtedy nam się na pewno wszystko uda. Także widzowie, łapkujcie koniecznie, to jest bardzo ważne. Jest tutaj tak ciemno, się zaczynam bać poważnie. Dobra, mamy 4 tego. Gdzie to było? Tutaj? W tym miejscu, więc dobra, raz, aha, dobra, musimy zrobić tak. 3, 4. Dobra, raz. Okej, jesteśmy gdzieś. Dobra. Co to jest? Tu jest, mamy przejście, okej. Jak to zrobić? Dobra, czekajcie, czy damy radę dosięgnąć? Nie! Albo? Kurde, jak nam mało brakuje, żeby dosięgnąć tą dźwignię, widzowie. Ja pierniczę, co ja mam robić? Ja, no nie zniszczę tego obsydianu, widzowie. Jak to zrobić teraz? Myślałam, że to jakoś dosięgnę. Chyba, żebyśmy faktycznie jakoś tak to zrobili. Nie wiem, kurde, no nie, no to nie ma, widzowie, sensu żadnego. Kurde, myślałam, że jakoś dosięgniemy stąd. Co ja mam teraz zrobić? W jaki sposób mam tam wyjść? Kurde, ale naprawdę niewiele nam brakuje. Ej, serio, no dosłownie centymetrów, milimetrów. A jakbym coś rozwaliła tutaj? Nie wiem, ile to trwa, widzowie, rozwalanie obsydianu. Ale wydaje mi się, jakbyśmy rozwalili obsydian, byłoby dobrze. Czy da się rozwalić obsydian? To jest naprawdę czasochłonne chyba. Czy tutaj cokolwiek się ruszyło? Widzowie, nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalne, żeby rozwalić łapką Obsydian. Nie wiem, nie mam też za bardzo... O kurde, zniszczyłam tam pochodnię. Mam nadzieję, że nikt tego nie zauważy. Możemy zniszczyć to w sumie. A co nam to dało? Dosłownie nic, widzowie. Totalnie nic. Steel nie... Ej, brakuje mi centymetra. Dosłownie centymetra, żeby to rozwalić. A ja nie mam pomysłu, jak stąd się inaczej w inny sposób wydostać. Ja pierniczę. Dobra, czekajcie. Rozwalmy tutaj te deski. I w razie czego zaraz będziemy mogli się wrócić tam na dół. Chyba że rozwalimy drzwi. Drzwi chyba byłoby prędzej rozwalić i szybciej. Ale boję się, że jak to zobaczy ktoś, to możemy mieć problem. Czekajcie, a jak tam zejdziemy, tam nie ma czasem... Nie, nie ma tego. Chociaż, ej widzowie, moglibyśmy stąd wyjść i to w bardzo łatwy sposób. To jest w sumie dobry plan, tylko problem jest taki, że on to może zauważyć, albo... Patrzcie na to. Okej, banalny pomysł, widzowie. Widzowie, to był banalny pomysł. Ja myślałam, że to jest... Kurde, on myśli, że może nas pokonać. Nie, widzowie, on nas nigdy nie pokona. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Mam nadzieję, że to jest dobry sposób na wyjście stąd. Zbieramy te deski, które są jeszcze. Przeszukajmy to miejsce. Czy tutaj cokolwiek się zmieniło? Jest tutaj coś, bo to jest dosyć ciemne, tutaj nic nie widzę. Chyba tutaj nic nie ma. Nie wiem, przynajmniej nie widzę. Czekajcie, rozświetlę sobie ten teren. Dobra, tutaj nie ma nic. A w tamtym miejscu też nic nie ma. Okej, to możemy, słuchajcie, lecieć. Więc tak, tutaj dajemy to tak, jak było. Tutaj troszeczkę jest to podejrzane, że tutaj są dwa rozwalone aż, ale mam nadzieję, że nikt to po prostu się nie zauważy. Wiecie, o co chodzi, że będzie w miarę spoko. Tutaj zaraz, może zróbmy to tak. Okej. No i nice, widzowie, nice. I jak coś, to myślę, że on tutaj nic nie zauważy. Dobra, więc tak, tutaj są jakieś obrazy i tutaj aż kusi mnie, żeby przejść się po tym, bo może opcji... Dobra, nie wiem, co to... Co to jest za znikający obraz dziwny? Widzieliście to? Ha? Okej, nie wiem, o co chodzi. O, dobra, spróbujmy jeszcze w ten sposób, słuchajcie. Ponieważ tutaj może być jakiekolwiek przejście, ale z tego, co widzę, to nie ma. Okej, i tak, tutaj coś jest, ale tutaj nie ma nic chyba. To jest obsydian, dobra, nie wiem, o co chodzi. A tutaj jest jakieś przejście dziwne. Czy ja tutaj chcę iść? Zdecydowanie nie, widzowie. Ale chyba nie mamy wyboru innego. Jesteś na serwerze oczywiście, że jestem sama, jak patyk. Dobra, parkour, jest parkour i tam chyba jest jakieś wyjście. No to słuchajcie, widzowie, no cóż, robimy parkour. Wiecie, co jest najgorsze, że ja mam 34 rotten flesze i to nie jest zbyt dobry wynik. Okej, ten parkour nie jest w sumie jakiś ciężki. Ale jak mamy tam niby przejść? Widzowie, widzę, że będzie ciężka sprawa z tym parkurem. On nie jest w sumie trudny, jest dosyć, dosyć łatwy, ale co mam teraz zrobić? Mamy Kurde, widzowie, teraz jest problem w sumie. Co ja mam zrobić tam, żeby się dostać? I tam jest jakiś stone brick. No, czekajcie, damy radę się stąd wrócić? Dobra, wróćmy się stąd. Nie chcę jakby tracić życia, więc muszę się tak normalnie stąd wrócić, tak jak przyszłam, bo mamy bardzo mało jedzenia, w sumie nie mamy żadnego jedzenia. Nie wiem, kiedy tutaj ten Yeti do nas przyjdzie. Czy on tam coś napisał? A propos tego, muszę iść, to podam wszystkie rzeczy, które są. Zaraz zobaczycie, jaki mam plan na wydostanie się stamtąd. Z tego głupiego miejsca. Dobra, więc co zrobimy tak. Zabierzemy sobie łóżko, zabierzemy sobie stąd jeszcze skrzynkę.
Okej, mamy to i tutaj już nic nie możemy zabrać i zabierzmy jeszcze to drewno, widzowie. Każdy item się liczy. Więc zobaczymy, czy teraz damy radę, słuchajcie, tam się przedostać. Mamy ile? 8, 9, 10, 11 przedmiotów. Drzwi chyba raczej nie da się nam użyć. 11 przedmiotów. Kurde, widzowie, musi nam się jakoś udać. Dobra, słuchajcie, robimy jeszcze raz tej parkura. Tylko niech nam... O nie, dobra, słuchajcie, ten parkour nam nie wyszedł. W każdym razie musimy spróbować tam się dostać i dalej naszym... Po prostu się tam dobudujemy. Wiecie, o co chodzi. Spróbujemy się tam dobudować. Tak myślę, że jeszcze na prosto byśmy mogli spróbować. Kurde, nie, najgorzej. Ale ile tu jest kratek? Chyba za dużo. Jeden to jest nawet pół. To chyba nie będę próbować, widzowie, bo wydaje mi się, że to jest głupi pomysł i raczej nie damy rady. Także słuchajcie, spróbujmy zrobić to w ten sposób. Dobra. Okej. Okej, okej. Dobrze nam ujdzie, widzowie. Bardzo... No nie! Jak to się stało, widzowie? Ja nie mogę... Aha, bo ja nie mam tego, już biegania. Widziałam, że to będzie mega duży problem. Dobra, ale udało się, słuchajcie, to odzyskać w miarę. Szybko lecimy na górę, dobra. Okej. Szkoda, że jesteśmy, że nie mamy żadnego jedzenia, naprawdę, tylko jakieś ten flesze, dobra. Ten parkour jakoś tak za pierwszym razem się łatwiejszy wydawał. Okej, jesteśmy. I teraz tak, jak to, widzowie, rozwiązać? Spróbujmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Kurde, ale to będzie ciężkie. Dwa, trzy. Okej. Cztery. Skrzynka to... Oj, widzowie, jak to teraz ogarnąć? Ja pierniczę, przecież to jest niemożliwe, jesteśmy tak blisko. Okej, chyba jednak nici z tego naszego. O nie, spadło mi tam łóżko, najgorzej na świecie. Chyba nici z naszego, widzowie, pomysłu. Nie wiem, jak mam to zrobić. Dobra, czekajcie, cofnijmy się. I... O nie no, kurde, bez sensu. No to wszystko leci w dół. Będziemy musieli znowu przechodzić ten parkour od nowa. Chyba że znowu tutaj zrobimy tak, jak że zaczekamy. Ale co jak znowu będę w jakimś innym miejscu, widzowie? Nie, piernicze, to jest naprawdę fatalny, fatalny pomysł był. Dobra, czekajcie, niszczymy to wszystko tam na dół. Na razie jesteśmy bezpieczni, nikt nam tutaj na serwer nie wchodzi, także spoko. W sensie boję się, że Yeti po prostu tutaj wbije i zobaczę, co ja odwalam i mnie jakoś w jakiś sposób ukara po prostu, czy coś i mnie zabije, nie wiem, naprawdę, strasznie się o to boję, że on mi faktycznie może coś złego zrobić. A nie wiem, co mam robić, kurde, mam mało HP, dobra, zwiedzmy sobie ten flash. Jak ja umrę, to ja nie chcę wiedzieć, co się ze mną stanie i gdzie ja, słuchajcie, będę się obudzę. Dobra, słuchajcie, na spokojnie, lecimy. Patrzcie, mamy full duszki, okruszki, mamy full, słuchajcie, zdrowia, więc fajnie, zbieramy te wszystkie rzeczy. Czy ja dam radę tak to zrobić? Tu jest w ogóle już drabinka. Więc tu byśmy mogli, słuchajcie, jakoś to zrobić. Jakoś może z drzwiami, ale boję się, że jak drzwi postawię, to ja potem ich nie zniszczę.
Nie wiem, widzowie, jak to zrobić. Kurde, weźcie mi tu pomóżcie. Muszę to obliczyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamy 9 tego. Bo łóżko, nie doskoczymy tam z łóżkiem na 100%. Dobra, widzowie. W następnym odcinku znajdziemy jakieś więcej w jakiś sposób rzeczy, ponieważ teraz wydaje mi się, że nie mamy na to za bardzo czasu, ponieważ ja muszę już iść spać, więc widzowie, jest godzina 23:34. Ja myślę, że to jest idealna godzina na sen i jakby niezbyt dobrze mi się myśli, że tak powiem, o tej porze. Możliwe, że pewnie tam jest gdzieś jakaś dźwignia i pewnie wszystko, słuchajcie, można łatwo wyjść stąd, ale ja po prostu go nie dostrzegam. Tutaj jeszcze nie widziałam w ogóle tych dziur. Może tutaj będzie jakaś dźwignia albo ten, jakiś na przycisk, ale to są same pochodnie. Kurde, widzowie, dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Pewnie mogę jakoś stąd łatwo przejść, wyjść, ale nie wiem, jakoś tak nie widzę tego na ten moment. Także pozwólcie mi się przespać, kochani. Pozwólcie mi się przespać, ja się prześpię i jutro mam nadzieję, że wstanę z orzeźwionym umysłem, że tak powiem. I po prostu uda nam się stąd w łatwiejszy sposób ogarnąć. Za to zostawiam wszystko tak, jak było. Okej, zrobimy to tak. Tutaj oczywiście się zamykamy, żeby nie było. Dajmy tutaj to łóżko w to miejsce, tutaj pochodnie jakąś, żeby było jasno, okej. I nie wiem, o nie, straciliśmy jedno to, ale mam nadzieję, że on tego po prostu nie zauważy. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj to było w ten sposób. Damy to tak i chyba nie będzie to zauważalne. Dobra, jedzmy dalej. No co, czekamy, słuchajcie, widzowie, chyba na Yeti. Może on tutaj gdzieś przyjdzie, może sobie mu jakąś tabliczkę, chociaż nie, no na pewno tutaj po nas przyjdzie. Wypiszcie w komentarzu, w ogóle może wy wiecie, gdzie ja jestem, w jakim miejscu, także proszę was, piszcie komentarze i dawajcie po prostu mi znać, co o tym wszystkim sądzicie. Ja będę powoli kończyć odcinek, piszcie też, jak mam stąd wyjść po prostu z tego miejsca, żeby tam się dostać na to drabinę. Ej, mogę sobie użyć drabinek. W jakiś sposób usunąć gdzieś drabinki tam, gdzie one nie są potrzebne, tam chyba były takie skoki i jakoś drabinki użyć. Wtedy nam starczyło miejsca. Dobra, widzowie, jutro to zrobimy. Mam nadzieję, że się to uda. Piszcie komentarze, co o tym wszystkim sądzicie. Do zobaczenia jutro o 18:30 będzie ciąg dalszy i mam nadzieję, że uda nam się wyjść stamtąd. Czekam na Yetiego, więc do zobaczenia. Całusy dla was, buziaki i w ogóle uśmiechajcie się częściej, pamiętajcie o tym. No i co? Pamiętajcie, że mam też drugi kanał, Milky Plus, gdzie codziennie są 15:30 odcinki. No i też zapraszam na mojego Instagrama, milkacz przez 2. Do zobaczenia, witam, żegnam się z wami. W sensie, dobra, widać, że jest 12 w nocy. Pa, pa, widzowie, eluwina i piszcie komentarze, co robić dalej. Hej, hej.